Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Przyjdzie Pan Książę pokoju, wyjdźcie Mu na spotkanie.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do tłumów: z kim mam porównać to pokolenie? Podobne jest do przesiadujących na rynku dzieci, które głośno przemawia, przymawiają swym rówieśnikom. Przygrywaliśmy wam, a nie tańczyliście. Biadaliśmy, a wy nie zawodziliście. Przyszedł bowiem Jan, nie jadł ani nie pił, a oni mówią, zły duch go opętał. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, a oni mówią, oto żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. A jednak mądrość usprawiedliwiona jest przez swe czyny. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Ci, którzy odrzucili Jana Chrzciciela, nie przyjmą Chrystusa. Taki jest tytuł tej Ewangelii. I w pierwszej kolejności, jak się usiadłem do tego słowa, to przypomniałem sobie moment stworzenia człowieka, że jak to jest, że Pan Bóg stworzył cały świat dobrze. Jak popatrzył na całe stworzenie, to mówi, że to było dobre. A jak stworzył człowieka, to powiedział, że to jest bardzo dobre. A jak to jest, że to, co jest bardzo dobre, nie zna czasu, nie rozpoznaje czasu, ani nie potrafi dobrze ocenić tego, co widzi. I o tym mówi ta Ewangelia, ja to tak widzę, że właśnie i gdzie znaleźć właściwy rytm, gdzie, gdzie, gdzie i w jakim czasie uczyć się właściwego osądu, właściwego spojrzenia. Rekolekcje to są, to jest właściwy czas. I to jest właśnie ten czas, który my przeżywamy tutaj na pustelni. Tutaj chcemy jakby skorygować swoje patrzenie. Do tego jesteśmy zaproszeni. Dlatego, że Popatrzcie, że wydaje się to takie naturalne, że jeżeli ktoś gra, tańczy, to właśnie jak jest, jak jest śpiew, to jest zabawa, to jest taniec. Tutaj jest napisane, kiedy biadaliśmy, w innym przykładzie jest, kiedy był czas żałoby, to płakaliśmy, kiedy właśnie przychodzi czas żałoby, to jest płacz. A dla kogoś to jest wszystko nie w czas. I ta Ewangelia mówi, był czas pokuty, to właśnie było złe patrzenie na kogoś, kto, kto w ten sposób żyje. Czas tańca, to wtedy oni płaczą. Jezus przychodzi i jest przyjacielem celników i grzeszników, je i pije, żarłok i pijak. Jak to jest właśnie, że gdzie my to zgubiliśmy? W jakim czasie każdy z nas, to jest, myślę, to też trzeba znaleźć. Chory człowiek potrzebuje lekarza, ale trzeba sobie uświadomić, jeżeli, jeżeli jest ktoś dzisiaj, kto będzie do końca, do ostatniego momentu mówił, jestem zdrowy, nic mi nie jest, a, a widać po tym człowieku, że coś jest z nim nie tak. Ludzie, którzy z nim żyją yy, i mówią, i zapraszają, idź do lekarza, ale do, do samego końca powie nie. Yy, I przychodzi ostatni moment, ostateczny, ostateczny, już przychodzi śmierć i nic już się nie da zrobić. I to jest bardzo istotne i ważne, żeby, jeżeli mówimy o właściwym czasie na tych rekolekcjach, to też, też siebie posłuchać. Mówiliśmy o tych pragnieniach, o, o, o samych sobie. W jakim czasie ja to zgubiłem? W jakim czasie ty to zgubiłaś? Dlatego, że jeżeli sobie uzmysłowimy to, to może dojdziemy do głównej przyczyny, dlaczego jest tak, a nie inaczej. I w jakiś sposób to, to słowo dzisiaj mówi nam, dlaczego my nie potrafimy, nie potrafimy rozpoznać właściwego czasu, który daje nam Bóg. U Izajasza czytamy: o gdybyś zważał na me przykazania, stałby się twój pokój jak rzeka. I inaczej można też powiedzieć, gdybyś słuchał, gdybyś słuchał słów życia, nie zbłądziłbyś. I w Ewangelii mamy, a mądrość usprawiedliwiona jest przez swoje czyny. Na którymś dzieleniu Asia powiedziała, wspomniała swoje doświadczenie z jednych oazowych czasów, kiedy ktoś powiedział, proszenie, proszenie o mądrość jest proszeniem o miłość. Miłość zna właściwy czas. Miłość wie, kogo słuchać. Miłość wie, komu odmówić. Też mówiliśmy o pannach mądrych i głupich. Mądrość wie, kiedy odmówić, bo wie, że, bo wie, że kiedy będę słuchał tych, tego człowieka czy tamtego, mój obraz właśnie będzie ulegał coraz większemu spaczeniu. Będę patrzyła na rzeczy dobre, patrzył na rzeczy dobre, a będę widział tam zło.
Mądrość, i dzisiaj właśnie ta Ewangelia też o tym mówi, że mądrość jest usprawiedliwiona. Mądrość, czyli miłość, znak równości. I o tym mówił też papież Franciszek, kiedy mądry człowiek zna właściwy czas i, i potrafi dobrze rozpoznać i dobrze rozeznać. Papież Franciszek powiedział tak, w takiej litanii wymieniał, korygując nasze ludzkie patrzenie, że portfel za trzysta euro przechowuje tak samo pieniądze za trzydzieści euro. Zegarek za tyle i tyle pieniędzy wyznacza, co, wyznacza ten sam czas zegarek, który kosztuje dziesięć złotych czy dwadzieścia. I dla kogoś, kto kocha, przy stu powodach, żeby od kogoś odejść, ktoś, kto kocha, znajdzie jeden, żeby zostać. A ktoś, kto jest nastawiony, kto ma spaczony obraz yy, i chce widzieć tylko zło, przy stu powodach, żeby zostać, wystarczy jeden mały, drobny, żeby uzmysłowić sobie i powiedzieć: nie, trzeba odejść. Trzeba odejść. I z jedną osobą, z którą dzisiaj rozmawiałem na temat też i obrazu Kościoła, kto jak teraz też i patrzy, co się dzieje. Rzeczywiście ktoś, kto zostanie na jakimś takim płytkim gruncie, to bardzo szybko odejdzie. To będzie widział tylko złe czasy. I ten obraz Kościoła bardzo mi się bardzo utożsamiam z głębokim prądem oceanicznym, gdzie możemy sobie wyobrazić ocean, gdzie na wierzchu panuje sztorm, gdzie panują fale, wzburzone, wzburzona woda, a pod spodem jest głęboki pokój. Jezus właśnie to taki głęboki prąd oceaniczny, nie boi się być nazwanym ani celnikiem, przyjacielem celników, ani i grzeszników. Dlaczego? Bo kocha. I Bóg z miłości stworzył człowieka. I ktoś patrząc dzisiaj na te rekolekcje dość długie, to mógłby powiedzieć, ktoś, kto ma złe nastawienie, to mógłby powiedzieć, tydzień na pustelni, stracony czas. A ja powiem ze swojego doświadczenia, że y, bardzo potrzebny czas. Czas budowania i szukania wspólnoty, szukania oddechu, tam, gdzie mogę odpocząć. Y, Właściwy czas na korektę swojego myślenia. Ktoś, kto ma złe nastawienie i złe spojrzenie, to powie, że to są rzeczy za trudne, ale w takim negatywnym znaczeniu ktoś nastawiony. A ktoś, kto będzie, a ktoś inny powie, nie, to jest właśnie właściwy czas dla mnie, żeby posłuchać siebie, posłuchać swoich pragnień.
Żeby nauczyć się właśnie tej i przejść płynnie od tego przykazania, o którym dzisiaj była mowa w konferencji, od miłości Boga do człowieka. Dla nas, którzy jesteśmy tutaj, to jest moje odkrycie z wczoraj, gdzie panuje tutaj nieusta- adoracja Najświętszego Sakramentu dzień i noc. Przechodzimy tutaj do tej kaplicy i staje się to nagle takie naturalne, że Bóg cały czas jest. Przychodzę w nocy, Bóg jest. Wstaję rano, tutaj cały czas Bóg jest. Taka przestrzeń rozpoznawania właściwego czasu, że Bóg tak naprawdę cały czas jest. I nie ma takiego czasu, w którym Pana Boga by nie było, w którym byś ty dzisiaj nie mógł skorygować swojego patrzenia, bo, bo Bóg cały czas właśnie mówi. I o gdybyś słuchał przykazań, które są dobre, człowieku, który zostałeś stworzony, ja, który zostałem stworzony bardzo dobrze, to dzisiaj to jest znowu wejście w czas i nie ulegnijmy takiej łatwej pokusie e, pójścia za tłumem, a Jezus mówi do tłumów. W tłumie jest, może być bardzo spaczone, spaczone myślenie. E, mądrość zna czas. Mądrość jest usprawiedliwiona przez swoje czyny. Mądrością jest Jezus. I dzisiaj każdemu, kto ma takie nastawienie spaczone, życzę wejścia, spróbowania na nowo, spróbowania skorygowania swojego patrzenia w tym czasie, który wybiera Bóg. On zawsze jest właściwy. Mądrość jest usprawiedliwiona przez swoje czyny.